Czy istnieją powiązania fundacji ekologicznych z biznesem? Na LinkedIn trafiłem na post powiązania Fundacji Ekorozwoju, silnie dotowanej z Unii Europejskiej. No, kwoty są dosyć wysokie, ale mnie zaciekawiło inne połączenie, które jest związane właśnie z tą fundacją. Fundacja ma powiązane przez osobę z Warszawską Szkołą Mędrców, ona przez inną osobę z Europejską Autostradą Energetyczną. No, tutaj też jest ta fundacja powiązana z Fundacją Odbudowy Demokracji. No dobra, mamy to powiązanie, ale mnie zaciekawił cel działania Europejskiej Autostrady Energetycznej. Przebudowa cywilizacyjna gospodarki skoncentrowana wokół geograficznego wytyczenia osi łączącej następujące miasta: Paryż, Warszawa, Lwów, Kijów, Moskwa. No, można sobie stworzyć taki cel, nie ma żadnego problemu, ale organ sprawujący nadzór, prezydent miasta stołecznego Warszawy i minister klimatu. Czyli ktoś stworzy sobie taką ścieżkę energetyczną między Paryżem, Warszawą, Lwów, Kijów, Moskwa. No ciekawe, zwłaszcza teraz z wydarzenia wojny na Ukrainie. Pomyślałem, że może faktycznie dane są trochę niezaktualizowane w rejestru, więc spojrzałem na Krajowy Rejestr Sądowy, stan na dzień 26 września 2024 roku. Tutaj nie podany adres podmiotu, ale jest w dalszym tam oddziale, gdzieś gdzie jest siedziba biura prezesa, adres już jest podany. Tu jest kamienica, nie ma żadnego znaczenia na mapie, nie znalazłem żadnej strony internetowej, ale co ciekawe, cel nadal istnieje. Oś łącząca miasta Paryż, Warszawa, Lwów, Kijów, Moskwa. I nad tym panuje nadzór prezydent miasta stołecznego Warszawy i Ministerstwo Klimatu. Bardzo ciekawe, prawda, że w dobie, kiedy walczymy, uznajemy tutaj Rosję za tego, który napadł na Ukrainę, ktoś cały czas w fundacji ma cel działania utworzenie właśnie gospodarki skoncentrowanej wokół geograficznej wytyczonej osi łączącej, czyli chce stworzyć most energetyczny na linii Paryż, Warszawa, Lwów, Kijów, Moskwa. I cały czas działa i funkcjonuje pod patronatem prezydenta miasta stołecznego Warszawy i Ministerstwa Klimatu. Bardzo ciekawe, że ten z KRS-u nikt nie wykreślił tego celu działania tej organizacji, czyli cały czas ten cel tutaj się <laughs> powiązuje. Bardzo ciekawe, przypadkowe powiązanie, aż jestem ciekaw, co miałby do powiedzenia na to temat Ministerstwo Klimatu W końcu są jakieś sankcje na Rosję za uderzenie na Ukrainę, czy nie ma? Czy jednak tworzymy tutaj pod nadzorem ministerstwa, tworzymy most energetyczny? No ciekawe, bardzo, bardzo ciekawe, jak się z tego wytłumaczą, tych powiązań dosyć dziwnych. No ciekawe. Masz pytania? Zostaw w komentarzu. Podobało Ci się? Naciśnij łapkę, a jak chcesz wiedzieć więcej, zasubskrybuj kanał.